Risotto z krewetkami i z kurkami, bo mięso można łączyć z owocami morza. <laughs> Ostatnio robiłem sernik w kąpieli wodnej i wiadomo, potem kąpałem się jako drugi <laughs> i zobaczyłem, że obok mnie pływają takie robaczki. <laughs> No to pomyślałem, a zrobię z tego też danie. W ogóle jak widzę takiego robaczka, to mi się taki wujek przypomina. <laughs> Nieważne. Risotto. Bardzo proste, bardzo szybkie, obiadowe. A przy okazji zrobię z kurkami, bo mam cebulkę w drobną kostunię. I na patelenkę z odrobiną masełeczka. Niech się zeszkli. Wiadomo, na dwunaste. <laughs> Do zeszklonej cebulki. Czosneczek. Mam tu kurki. Ko, ko, ko. <laughs> Zawsze tak robią. Ja to je nie kroję, wolę je tak poskubać. One tak o ro, robią. Patrzcie. Cała kurka. Pół, pół kurki. I wrzucam to wszystko też. Niech się to trochę przesmaży i puści wodę. Wierzę, że jak się nasoli, to przez osmozę ona szybciej puści wodę. Nie wiem, czy to prawda, ale ja w to wierzę. Można zrobić tak, że pół kurek się teraz podsmaża, a pół da się na samym końcu, ale ja robię całe, żeby mi to lepiej przeszło smakiem. Kurki podsmażone. Wrzucam ryż. Tu mam arborio, do risotto może być jeszcze carnaroli. Pisze się carnaroli. <laughs> Wiadomo, że to niemożliwe, więc ja mam arborio. I ten ryż też trzeba przesmażyć. On się też trochę zeszkli. Mhm. Jak cebulka. Ryżyk przesmażony, lampeczka winka białego. To resztę to się można chlebusiem tak, tak, tak wziąć, wziąć i tak zjeść. <laughs> Odparowuję i ja tu już mam przygotowane kufel z rosołem, z kostki rosołowej, ale dobrej. Ja myślę, ja to wierzę, że można. I będę podlewał, aż ten ryżyk będzie prawie dobry. Spokojnie, niech on tu się pyrkoli. <laughs> To tak koło dziesięciu minut się powinno pyrkolić. W międzyczasie posiekam cukinię, bo dodam jeszcze cukinię. Ryż jest prawie dobry, więc już po ostatnim zalaniu <laughs> daję tak, cukineczkę, bo jej wystarczy dosłownie z dwie minuty, nie? No i te krewety. Bo z krewetkami jest tak, że czym krócej, tym lepiej. Czym dłużej, tym one będą takie bardziej yy, gumowiaste. Sól, pepper. Pamiętajcie, że risotto ma mieć konsystencję lawy. Ma być takie półpłynne. Można dodać śmietanki, pomidorów, zagęszczać to masłem wszystkim, wtedy będzie bardziej kremowe. No ale ja jestem na diecie, nie? Chociaż raz w tygodniu. <laughs> Krewetki widać, jak są dobre, gdy one się robią już takie czerwoniawe, nie? Czerwone jak ja po y, bieganiu. <laughs> Już jest idealna konsystencja, więc tak, zdejmuję to y, z płyty indukcyjnej. <laughs> Talerzyk leżał i leży. Taka piosenka jest.
<laughs> Do tego daję, mam tutaj y, oscypek prosto z Zakopca. Można dać parmezan, ale ja daję nasz polski. Ja to lubię, jak to trochę śmierdzi bacą. <laughs> Pietruszka, trzy pomidorki, kujo. Ale y, smakiem się broni. <laughs>